Witam Państwa.
Tak, dziękujemy za zaproszenie. Zobaczyliśmy przed chwilą fragmenty spektaklu Puste ciało, okazja do malutkiej rozpaczy, które miało premierę no niedawno, bo właściwie w listopadzie, a które gramy już w przyszłym tygodniu, w nadchodzącym tygodniu w piątek walentynki, także zapraszamy serdecznie. Spektakl będzie poprzedzony wernisażem zdjęć, także z przygotowań spektaklu, także można, można się zakochać w, te, w Sopockim Teatrze Tańca, oglądając go od kuchni również na zdjęciach. No i jesteśmy tutaj, żeby podsumować i właściwie nasze starania i dążenia. Więc widzą Państwo właśnie podsumowanie tamtego roku poprzedniego. To były wybrane zdjęcia z warsztatów, które się odbywały w ciągu zeszłego roku, a teraz wybrane zdjęcia z pięciu premier, które mieliśmy w zeszłym roku. Trzy z nich były zrealizowane z, z funduszów na, naszego, że tak powiem, N G O-skiego, czyli stowarzyszenia, a dwa były zrealizowane z funduszów pobocznych. Niemniej jednak jesteśmy bardzo szczęśliwi, że tak to się pięknie układa i że możemy realizować nasze spektakle tu w Sopocie. Obojętnie, czy to są tak wielkie i e, z rozmachem spektakle jak Galop, czy to są jakieś mniejsze formy. No a w dwa tysiące czternasty rok to jest rok, w którym kontynuuje, kontynuować, <laughs> przepraszam, będziemy projekt Spotkania ze sztuką tańca. I projekt ma kilka podpunktów. Podpunkt pierwszy to oczywiście działalność artystyczna Sopockiego Teatru Tańca, czyli prezentacje repertuarowe i prezentacje premierowe. Punkt drugi to edukacja. Edukacja, która się odbywa na kilku poziomach, to jest edukacja tancerzy zawodowych związanych z Sopockim Teatrem Tańca i zaprzyjaźnionych, tutaj głównie z Trójmiasta. Oprócz tego edukacja tancerzy półprofesjonalnych, tudzież amatorów, którzy już też dobrze tańczą. I oprócz tego spotkania z publicznością, prelekcje, wykłady. Mamy taką ideę, w dzisiejszych czasach trudno utrzymać jest zespół, kiedy nie ma instytucji kultury i nie ma etatów dla tancerzy czy dla zespołu. No my mamy taką ambicję, my mamy taką ambicję ten zespół że tak powiem, grupować blisko siebie, mieć ludzi zdolnych, którzy pracują z nami rzetelnie od poniedziałku do piątku, a jak gramy spektakle, to też w weekendy. Dlatego też oferujemy im edukację i dlatego też oferujemy im niezwykłe przygody artystyczne, nie tylko w naszych własnych choreografiach, ale też w choreografiach i według konceptów zaproszonych gości. I tak w dwa tysiące czternastym roku tutaj do Sopotu na naszą scenę przy, przy, przyjadą wyjątkowi goście, między innymi pani profesor Ewa Wycichowska, to jest dyrektorka Polskiego Teatru Tańca z Poznania, która poprowadzi coś, co się nazywa proces, czyli um, tutaj na tej scenie um, będzie kreowała, nawigowała na gorąco powstawanie choreografii, powstawanie spektaklu, a nasi tancerze będą musieli, że tak powiem, no, na bieżąco reagować, wykonywać polecenia, jakieś idee. Także widownia będzie mogła zobaczyć, jak przebiega proces choreograficzny przy powstawaniu spektaklu Teatru Tańca. Myślę, że to będzie niezwykłe wydarzenie, no bo też i postać pani Ewy Wycichowskiej jest niezwykła i jej dokonania. Oprócz tego będziemy mieć gości z właściwie czołowych sopo- polskich teatrów tańca. Oprócz Polskiego Teatru Tańca będą artyści z Lubelskiego Teatru Tańca, którzy Wojtek Kaproń poprowadzi taki warsztat i działania site specific w mieście, także jak Państwo zobaczą jakichś tancerzy <laughs> tańczących w różnych zakamarkach naszego miasta, to właśnie będzie Lubelski Teatr Tańca w Sopockim Teatrze Tańca. Oprócz tego przyjedzie Eryk Makohon, twórca Krakowskiego Teatru Tańca i Krakowskiego Centrum Choreograficznego, też poprowadzić warsztat. Um, oprócz tego przyjedzie Marta Zawadzka, wyjątkowa postać też z Torunia, szefowa tam w Wojewódzkim Ośrodku Kultury, teoretyczka i praktyczka, także osoba, która łączy wiedzę i praktyczną, i teoretyczną z tańca. I na końcu przyjedzie Jadwiga Majewska, jedna z najwybitniejszych polskich krytyczek i teoretyczek tańca, poprowadzić prelekcję też dla publiczności. Także tak zakończymy rok tych, ten edukacyjny. A jeśli chodzi o, o wartości artystyczne, no to, to na pewno odbędą się dwie premiery, których już teraz możemy powiedzieć, czyli Dwie twarze, premiera w kwietniu. No i duże wyzwanie jesienne, na który temat nie mogę wiele zdradzić, ale jedno jest pewne, jest to będzie zupełnie nowa rzecz w naszym, w, na, w naszym repertuarze, czyli po raz pierwszy w historii chcemy przygotować spektakl do, muzyki, do muzyki klasycznej. Nasi widzowie stali wiedząc, że zazwyczaj pracujemy na żywo z kompozytorami, którzy robią muzykę pod naszą choreografię, czy równocześnie muzyka powstaje do, do, równocześnie do procesu choreograficznego, a tu chcemy sobie wybrać muzykę wcześniej, muzykę klasyczną, która jest znana, że tak powiem, słuchaczom i melomanom. Także to będzie ogromna przygoda i mam nadzieję, że nowa jakość, nowe, nowe wyzwanie. No i chciałabym, żeby Jacek opowiedział o tej premierze, którą już teraz szykujemy na kwiecień.
Tak, piąty, szóstego kwietnia będzie, jeżeli się nic nie zmieni, ale chyba nie, <laughs> na tej scenie premiera nasza kolejna. Tak jak Joanna powiedziała, w zeszłym roku było ich chyba pięć. My robimy teraz ostatnie dwa, trzy lata ta spektakle wieloobsadowe. Jak tutaj żeśmy zauważy, zauważyli wcześniej, wyjazdowe spektakle, te, które się, że tak powiem, nieładnie sprzedają w Polsce i za granicą, to są duety albo sola, e, monologi. Także e, duże dla nas to było wyzwanie, ponieważ oczywiście jeżeli e, mamy spektakl Traktat czy Puste Ciało na siedem osiem osób plus e, obsługa techniczna dziesięć osób, trudno jest wyjechać z takim spektaklem i sprzedać go na festiwal. I nawet e, wczoraj, nie, w zeszłym tygodniu żeśmy mieli takie właśnie pytania, no ale mm, czy macie duet, czy macie mniejszy? <laughs> No my ambitnie oczywiście, mimo że scena jest kameralna, staramy się robić jednak spektakle wieloobsadowe, ponieważ to zwiększa naszym zdaniem atrakcyjność i dla widza, no i dla nas twórców. Teraz też przy, przygotowujemy spektakl wieloobsadowy. Oczywiście mówię w tym kontekście tej sceny sopockiej naszej, czyli na chyba sześć osób plus twórcy. Inspiracją jest francuski teoretyk
Pięciu tancerzy będzie.
pięciu, tak? No to zaraz wymienię na pewno, bo to mamy stały skład, słuchajcie, to jest chyba siedem, osiem osób, którzy już tak z nami współpracują od paru lat i no ciągle mamy ten dylemat. Ja mówię, Joanno, zróbmy teraz duet, bo myśmy już dawno z Joanną nie robili duetu. No tak, ale co z Grażyną, co z Magdą, <laughs> co z następnymi dziewczynami? Przecież one aż tyle chodzą, tyle ćwiczą, tyle trenują, tyle się uczą, one by chciały wystąpić. Także znowuż żeśmy się dali tutaj ponieść.
No ale z duetem, z duetami zjechaliśmy cały świat.
E,
I to jest właśnie to. A duet robimy średnio co cztery lata. Że może już właśnie czas. Ale znowu robimy zbiorowy.
e, tak, spektakl będzie inspirowany e, francuskim teoretykiem teatralnym Antoine Artaud. Teatr okrucieństwa będzie więc okrutnie, ale tak naprawdę to chodzi nam o to, żeby tę ideę teatru okrucieństwa, zwłaszcza jego idei, które zamieścił w manifestie Sobofu jego teatr, przełożyć na język tańca. Czyli zapowiada się teatr metafizyczny, trochę magiczny,
Bardzo fizyczny.
Tak, bardzo fizyczny, sięgający do korzeni. No, oczywiście zawsze współpracujemy z twórcami innymi tutaj, zwłaszcza trójmiejskimi, sopockimi, czyli muzykę mamy autorską, e, e, napisze Bartosz, tak?
Bartosz Herwin.
Bartosz Herwin napisze muzykę nam do tego spektaklu. Żeśmy już z nim współpracowali, bardzo zdolny młody artysta awangardowy. E, tancerze, no to może Joanno wymień. E,
Joanna Nadrowska, Magda Wójcik, Grażyna Słaboń, Jacek Krawczyk i Joanna Czajkowska.
e, tak, no kostiumy oczywiście też zawsze sobie, zawsze sobie szyjemy, ale mamy projektantkę i panią, która nam szyje, także to są
Julia Porańska i Agnieszka Puławska przygotują kostiumy, wizualizację Łukasz Boros, a światła Artur Aponowicz.
tak, wizualizacje, tak, Artur Światła.
Przepraszam, o nikim nie zapomnieli.
Wizualizacje Łukasz Boros, no to jest ciekawa postać, ponieważ no jest to inżynier, architekt, który no, już jest znany w świecie, jeśli chodzi o, o multimedialne, te cybernetyczne przestrzenie, którym on się posługuje i bardzo się cieszymy, że kolejny raz chce z nami współpracować. Także widowisko, które chcemy tutaj przygotować, też będzie multimedialne. No i chyba to wszystko. Oczywiście gramy stary, stary repertuar, może nie tak stary, ale też zapraszamy czternastego
Lutego i dwudziestego drugiego marca.
Tak, dwudziestego drugiego marca Witruwian Man z Kasią Wyborską i e, Wariat i Zakonnica według Witkacego. To te dwa nasze spektakle, duety. E, jeszcze nie wiemy, kto wystąpi w roli zakonnicy, ponieważ pierwszą rolę grała zawsze Izabela Sokołowska, ale robimy zastępstwo, ponieważ no, perypetie zdrowotne i e, oczywiście musimy mieć też e, terminu się trzymać, a, a chcemy się wywiązać tutaj z harmonogramu, a zastępstwo no, w teatrach po prostu jest potrzebne.
Takie czasy.
A czternastego Puste ciało, okazja do malutkiej rozpaczy.
Tak, ja jeszcze powiem o działaniach może pobocznych, bo działania edukacyjne i artystyczne to jest oczywiście nasz, um, nasz najważniejsza dziedzina.
Z...
Oprócz tego propagujemy, też piszemy o tańcu, tłumaczymy teksty na taką stronę Dialog o tańcu i robimy szereg innych działań, które właśnie przybliżają teatr tańca, tą dziedzinę publiczności i mam nadzieję, że ta publiczność jest coraz bardziej przygotowana i coraz bardziej liczna. I to jest nasza główna działalność, natomiast w tej chwili mówimy o rzeczach, które odbędą się na pewno, ale żyjemy w świecie, kiedy organizacje pozarządowe startują ciągle w jakichś konkursach i my też mamy nadzieję startować znowu w konkursach i startujemy. No i mam nadzieję, że oprócz tych wydarzeń też no, wyda- jakby zdarzą się nam inne, inne jakieś jeszcze dodatkowe piękne, piękne przeżycia artystyczne. No, chcielibyśmy, weszliśmy w taką współpracę z zespołem z Budapesztu, kierowaną przez Zofię Nemes. Chcielibyśmy coś razem zrobić, ale oczywiście wszystko zależy od tego, czy dostaniemy z Unii Europejskiej fundusze na tą współpracę. Też się szuka jakaś współpraca ze Wschodem, także zobaczymy, może, może, um, może się to uda, może um, i na tej scenie, i gdzieś na innych scenach energia tancerzy naszego zespołu, innych zespołów się, się um, zmieszają. I co jeszcze? No mam nadzieję, że będzie pięknie.
Tak chyba kończymy, bo czas nagli, tam Kamil Stoch już skacze, także <laughs> dziękujemy.
Piotr Żyła.